Siema widzowie. A to jest... Nie, nie, nie. Kurde! Creeper mi tu wybuchł. Ścieżkę mi rozwalił. Ale nieważne. To sobie naprawię. Tylko chwilę, bo muszę naprawić. Idealny wstęp na odcinka. Wielki wybuch creepera. Skończę to odbudowywać. Kurde, jak to mi nie starczy? Dirta. Co się z moim dirtem stało? Nie no, kurde. Teraz sobie dirta wykopię, żeby to odbudować. Później, bo na razie tylko załatam dziurę, którą zrobił creeper, a później zajmę się naprawieniem jakby ścieżki, bo wysadził mi też dekorację na ścieżkę i ścieżkę mi też wysadził ten creeper. Dobra. Dziura jest załatana. Odrośnie. No i mam tu 58 netherracku, 8 magm i inne bloki. I nie, nie byłem w netherze. Nie byłem w netherze. Niedaleko mam portal do netheru, o czym już mówiłem. I stamtąd sobie wykopałem netherracka itd. I w ogóle na moim skinie pojawił się mały upgrade. Dodam sobie koronę, którą dostałem z osiągnięcia za wykopane diamenty. I jeszcze coś wam pokażę. Jedną rzecz jeszcze. Tylko jeszcze to drewno. To drzewo sobie tutaj trochę spróbuję odbudować. Mam wystarczająco drewna? Nie, nie. Ale to drzewo sobie trochę później odbuduję jeszcze. I byłem jeszcze w tej kopalni ogromnej, w tej jaskini. I tam były te fioletowe takie kryształy. I właśnie sobie wykopałem dużo dosyć. I dzisiaj zrobimy trochę czegoś z tymi kryształami.
Filipecki dał mi pomysł, żebym zrobił wejście z tych kryształów do jaskini. Tutaj ogromnej takiej. Ja to sobie tutaj netherrackiem zabuduję, który zdobyłem. Źle mi się postawił. To będzie fajne wejście do jaskini. Takie netherrackowe. I takie kryształowe. Bo Filipecki dał mi pomysł, abym ja ozdobił to tymi kryształami, ale tą dziurę jeszcze załatam, a później zrobię jakby takie wejście, które zrobię z kryształów, między innymi. Nie mogłem dobrać idealnego słowa. Dobra, dziura już prawie załatana. Nie uda mi się tego do końca załatać, bo jakby ja nie zebrałem tych wszystkich bloków z tego portalu, bo było ich za dużo, ale trochę tam sobie zebrałem. O, no i mamy. Trochę już jest to zrobione. Dobra. I w sumie magmą jeszcze tutaj sobie trochę zrobię. Dobra, podbuduję się, bo spadłem. Trochę magmy tu użyję. O no, z magmą to jakby wygląda bardziej fajnie. Klimatycznie bardziej. Nie! Oczywiście spadają mi te bloki. Dobra. Jeśli słyszycie szczekanie psa, to napiszcie w komentarzu hashtag pies, bo szczeka mi pies. No dobra. Okej.
Nie! Jezus Maria. Ja nie prosiłam o taki scenariusz. Scenariusz miał być zupełnie inny. Wiem, że nie napisałem scenariusza dla tego odcinka, ale nie miało to wyglądać w ten sposób. Ten odcinek coś się buntuje przeciwko mnie. Najpierw mi creeper ścieżkę wysadził. Teraz spadłem i zostało mi pół serca. I jeszcze są problemy. Dobra. No to tu magmę. Jezus, na magmę stanąłem, miałem pół serca, dedłem. No i ja. W sumie to jest małe zagrożenie, ta magma, ale przynajmniej fajnie to wygląda. O, kryształy mi wypadły tu dalej. W sumie tutaj sobie już dirtem załatam. I magmą trochę. Nie, nie. Te bloki zostawiam. Nie! Aha. Dobra, zostawiam tutaj magmę. Nie, płotki to mają być przecież na ozdobę dla ścieżki. Trochę. No trzeba to odbudować. Koniecznie, trzeba. Dobra. Kolejna z rzeczy, którą miałem zrobić w tym odcinku. A, no właśnie. W poprzednich odcinkach zdobyłem diamenty. Zdobyłem tylko dwa. Potrzebowałem trzy. Zdobyłem kolejny poza odcinkiem i stać mnie na diamentowy kilof. No i mamy diamentowy kilof. Na razie go sobie do skrzyni tu odłożę. Dobra, tylko no, miedź se tu przepalę. Mało tego paliwa, ale coś przynajmniej jest.
To dobra. O, już się robi noc. Jeszcze tylko pójdę spać. Dobra. No, chcę spać! Jeszcze nie ma do końca nocy. I wykopałem poza odcinkiem jeszcze lazuryt. On się jeszcze nie przyda, ale w późniejszych odcinkach już się przyda bardzo. Będzie można enchantować. Chwila. Blok miedzi, okej. Mogę magmą to w sumie przepalić? Czemu nie mogę? Magma jest gorąca. Dziwne. Dobra, przepalę to z deską, schodami, drzwiami. O ile w ogóle da się tym przepalić. Bo węgla to już chyba nie mam w żadnej skrzyni. A nie, mam węgla. 9 węgla mam. Dobra, to spoko. Dobra, teraz się będzie przypalać. O, już noc. Dobra, kolejna miedź. Dobra, to zaraz sobie zaczniemy to już tutaj robić to wejście jakieś do tej jaskini. Zrobimy jakoś tak, o, okej, jakoś coś w tym stylu. Tylko brakuje mi już tego. To użyję właśnie już tych bloków. No i teraz by robić takie schody. Albo drabinki. Drabinki tutaj dać. To później będzie takie wejście do jaskini fajne. Tylko jeszcze drabinki będę musiał mieć. Dobra, jeszcze. Dobra. Mam 10 sztabek miedzi. No i teraz stać mnie na zrobienie miedzianego bloku. Bloku miedzi. O, jest, jest.
Ja mam jeszcze żelazo trochę. Tylko gdzie ono jest? Gdzie jest moje żelazo? Jak to nie ma żelaza? Co? Powinno tu być żelazo. Aha, nie ma. No super. A nie, mam żelazo. Jest, jest. Dobra. To teraz sobie tutaj nożyce skraftować. Chwila. Gdzie są nożyce? Nożyce. Potrzebuję nożyc. Nie, tu nie ma, nie ma. O, są nożyce. Dobra, tylko jedne. Dobra, mam nożyce. Chwila. Czy ja mam tutaj gdzieś dynię? Dynię. Nie, nie ma dyni. O, ale tutaj mam dynię. Muszę niestety się jej pozbyć. Okej. Dobra, weźmy sobie ją tu. I otwory wytniemy. O, i w ogóle mamy nasiona dyni. Oto wkrótce zrobimy sobie jeszcze farmę dyni. Oj, zrobimy. I dobra. I co ja planuję w takim razie zrobić? Ja planuję zrobić miedzianego golema. Czyli stawiamy blok miedzi. Dobra, miedziany golem będzie. Teraz bierzemy tą dynię. I mamy miedziany golem. I przy okazji miedzianą skrzynkę. Miedziany golem to on ogólnie segreguje skrzynki. Więc ja sobie wezmę kilof diamentowy i ją przeniosę w inne miejsce. Dobra, w inne miejsce ją dam. Dokąd? Tam sobie stoi. No to to jest już w sumie czwarty członek mojej wioski. Bo pierwszym jestem ja, później był handlarz, później piesek, a teraz golem. Dobra, postawmy sobie tutaj. No, nareszcie na drugim piętrze coś powstało. Czyli zombiaki? Czemu tu zombiaki są? Dobra, drzwi zamknięte, więc piesek jest bezpieczny. Tylko... A i w ogóle mogę teraz nożycami niszczyć liście. To też jest fajne.
Ale no... Dobra, płotek do odbudowania sobie tej wioski. Czekaj, czekaj. O, golem tam sobie chodzi. Idziemy do niego. Fajny. Czekaj. On może... Tak, magma go atakuje, to żeby tu nie stawał w sumie. To wejście trzeba by było ogrodzić. Żeby ani pies, ani golem, ani handlarz się nie pozabijali. Dobra. Sprawdzę, czy ja mam płot. Ale dobra, na razie mam gdzieś jakiś płot? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie mam. Okej. Dobra. Odkładam. Nożyce też odłożę sobie. O, jeszcze dużo rzeczy, dużo tego przepaliło. Tej miedzi. Dobra. W sumie wezmę sobie te nożyce. Drewno mam trochę desek. I patyków. Nie, nie mam. 3 smycze mam. Czekaj, gdzie jest pies? A tutaj. Ja mam tu bardzo dużo dyni. Wydrążę je wszystkie. Z nich wypadają nasiona. Więc będę mógł zrobić po jakimś czasie farmę dyni. I takie ozdoby jakieś z tych dyń. Nie wiem, czy ja nożyc nie marnuję. Czy je po prostu wykorzystuję, nie wiem. Bo ja nie wiem, czy to w ogóle się opłaca zrobić tą farmę dyń. W sumie nasiona dyni. Nie wiem, bo mi znowu dynie urosną. Dynie raczej nie zjem sobie. Ale w sumie spoko. Mogę sobie zasadzić. Tylko że energię straciłem. I muszę zrobić świnkę.
Co by jeszcze w tym odcinku zrobić? Mój dom w motywie, jak będzie skończony, albo możecie się też domyśleć czego będzie skończony, to moja wioska już będzie trochę ładniejsza. Co ten jeden kurczak robi tu poza zagrodą? Dobra. Ile jajec one zniosły? Kolejne jajco? Dobra. Tu? Nie. Nie. Jest! Nowy kurczegok. Nie, nie, nie. Tylko z jednego jajka wyszedł kurczegok. W sumie jakiś czas temu Filipecki dał mi zadanie, żeby tego handlarza zrobić mu domek. A handlarz gdzieś tu grasuje w tej okolicy. Ostatnio go tam widziałem. No i znowu straciłem energię. Nie mam jedzenia. A nie. Mam zgniłe mięso. O nie, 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 nie. Już się robi noc. Dobra, odkładam to. Idę spać. I to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym filmie. No czemu ten filmik się włączyć nie chce? No, what the? No wyłącz się film.